Przeklęta Kotlina 2-0 dla Feel the Heat. Pierwszy pik, pierwszy ban dla fanklubu Laubera. 5,5 godziny streamka za nami. Zwycięzca tego pojedynku mierzy się w wielkim finale o Mistrzostwo Dywizji S z Washed Up. Przegrany tego pojedynku żegna się z turniejem, zajmuje trzecie miejsce. I drużyna z trzeciego miejsca dostaje $270. Deathwing wyrzucony, Wala banowana, więc tej Wali nie oddają Tajowi. Siemaneczko Kezik, witam, witam. Wreszcie, no wreszcie. Pamiętajmy, że jest jeszcze drugi bohater, którym lubi grać ekipa Feel the Heat, a mianowicie Zarya. Na tej mapie do przerywania daniny, do długich teamfightów, do zajmowania bossów, jak najbardziej okej. Ana, Henninga wyrzucona. Wymuszają poniekąd, żeby rywal zagrał Malfuriona, ale rywal gra Garrosha. I teraz tego Malfuriona powinni zabierać zawodnicy Feel the Heat. Bo Garrosh Malf to jest dobry duet, żeby przerzucić, podrzucić, unieruchomić i zabić odpowiednim carry. Natomiast ciężko jest zrezygnować z Zari, która jest dla nich dobra po prostu w tym momencie. No i jest ten Garrosh. Więc tą Zarię mogą zabrać sami fanklubowcy Laubera, więc Zari nie można oddać. Na Garrosha lepiej sprawdza się Raynor w stosunku do Szarogrzywego. Tak uznali. No i zresztą, <clears throat> może nie tak uznali, co Zarią w tym teamie gra Dino i Greyem w tym teamie gra Dino. Ultralisk nie ma takich umiejętności jak Dino na Greyu.
Jestem tu, by pomóc.
Stąd też nie będzie Greya, tylko Raynor. Powrót do Jainy. W fazie grupowej dawało im to proste zwycięstwa. Henning Regarem.
To oznacza banowanie Lucio. Bo X-Ray ma Malfa, ma Lucio, ma cały czas do dyspozycji Stukowa. Więc paru bohaterów tutaj jest. Dmuchają na zimne. W ich kompozycji nie zobaczymy już Zeratula, bo też nim gra Dnauch tylko. A do przeciwnika Grotta może się zamienić Stajem i ta Jaina będzie oddana w zamian za Zeratula. DHK. Nie chcą, żeby przeciwnik miał globala. Chcemy teamfightów. Zarią, proszę bardzo. Zapraszam serdecznie. Leoryk jest cały czas otwarty. Też było częstym banem w tej serii. I co też dawało drużynie fanklubu Laubera możliwości na zwycięstwo. Tyrael otwarty, ETC otwarty, ale ETC w Garrosha i Jaine. No ciężka sytuacja dla Vita. Mogą tego ETC sflexować na solo linię. X-Ray bierze Dekarda mimo wszystko. Trzymać się na dystans. Siemaneczko Uszy, witam, witam. On zostawia... Znaczy ten ETC jest spoko. O ile mają plan, żeby go zamienić na solo lanera. Byłam Grotta na Alaraku. Chen Kopenhagena. Tu mogę śmiało stwierdzić, to jest full tryhard kompozycja wreszcie od drużyny fanklubu Laubera. Wreszcie przy 2-0. A jak wiemy, kto nie wygrywa 2-0, ten zazwyczaj przegrywa 3-2. Wczoraj trzy razy taka sytuacja, dzisiaj takiej sytuacji jeszcze nie było. No i co w takim wypadku pan Blade?
Sąd ostateczny jest blisko.
Tyrael i będzie zamiana. Blade idzie na ETCK pewnie, a Wit na Tyraela. Dokładnie. Więc tak jak mówiłem, można tego ETCK sflexować na Globala. Jest dostępny Tyrael. Mocna kompozycja, dużo osłon. Obszarówki dwie, jeśli chodzi o umiejętności kontrolujące Descartes ETC. Jest też odepchnięcie Raynora. Ale Słamgrotta na Alaraku jest bestią. Tai potrafi też nieźle sieknąć Liming. Lauber na Garroszu, Hennig na Regarze, Kopenhagen Chenem. No chyba Kopenhagen najmniej grał tym Chenem, ale reszta ma super solidne postaci dla siebie. A w zależności od tego, ile godzin już się przekomentowało, ile jeszcze spotkań zostało, to czasami cieszy to mnie tak pół na pół. Cieszy i smuci, bo <laughs> Feel the Heat jakby wygrało, to byśmy przechodzili do finału.
Bohaterowie, przygotujcie się do bitwy.
Mam już 5,5 godziny za nami, a z drugiej strony fan klub Laubera. Chciałbym, żeby jeszcze raz podejmował Washed Up i żeby tutaj pokazali się z tej strony, z której zazwyczaj nam się pokazywali.
I niech ta seria trwa. Blok ekipa dla ETC.
Bitwa zacznie się za 10 sekund.
Gdy mamy dwóch magów, bo Alarak, nie oszukujmy się, jest magiem. Tak samo Jaina i tu jest dużo bursta.
5, 4, 3, 2, 1.
Czy jakość streamów na Facebooku jest troszeczkę wyższa niż na Twitchu, to prawda.
No, na co czekacie?
Ale to czasami się buguje. Shift F5 spróbuj odświeżyć kartę przeglądarki, a jeżeli nie, to spróbuj zmienić przeglądarkę po prostu. Ale jeśli porównywać, to troszeczkę lepszą ma jakość Facebook, ale to już dawno tak było. Raynor pod Eksterminatora. Ultralisk będzie mógł robić szybko bossy. Ale Ultraliska zaraz... O, Johan! Lauber jest po stronie Feel the Heat. Chyba... O Jezus! Chyba kupiony. Chyba Lauber jest kupiony przez Feel the Heat. Albo Johan coś traci pewność siebie, bo to wyrzucenie Raynora w tym kierunku było tragiczne, jeżeli nie mamy podrzucenia. I to na maksa. Jeszcze cudem przetrwał tam X-Ray. No a pamiętajmy, że z tych wszystkich zawodników fanklubu Laubera to Lauber grał w HGC, a nie którykolwiek inny z graczy. Więc on powinien być tym naczelnym wodzem. I z najwyższymi umiejętnościami też teoretycznie. Obozowiska po obu stronach. Dziwi mnie, że Lauber nie wraca do bazy, żeby się wyleczyć. Bierze studnię, 2 minuty cooldownu, Danina się pojawi w trzeciej minucie, gotowa do przejęcia. W takim wypadku chyba tą pierwszą daninę będą odpuszczali i odpuszczowywali obozowisko z dolnej części mapy, bo to timinguje X-Ray. Przynajmniej taki miał zamiar. Na razie przyszedł na środek, żeby podleczyć sojuszników.
Bohaterowie, zbierzcie daninę, aby kupić moje.
Chen trzyma ETCK. No Blade nie może nic zrobić na Copenhagena. Z tym się muszą liczyć, że dopiero od 10 poziomu więcej wartości przyniesie ETC, gdy będzie miał skok ze sceny, można wtedy wlecieć po przeciwnika. Ja podejrzewam, że Alarak dostanie kontratak. Pojawi się żywiołak Jainy. Jest prowokacja Garrosha, nawet może beczka Chena, więc nie wiem, czy ten skok da radę. Z drugiej strony uświęcenie Tyraela.
Hello. Ultralisk nie został wyłapany. Lauber nic nie podrzucił, nic nie przerzucił. Copenhagen pije gorzałkę. Dino chce, żeby przerzucili jego. Ale nic nie przerzucali. Nie ma Alaraka. Nie ma także Traela. Oddali tą daninę, po prostu. Tak jak mówiłem. Tylko że no, byli przygotowani do nieoddawania chyba tej daniny. Dobrze, podciągnął sobie cel, golemy Słamgrotta. Teraz fanklub Laubera wyłapany gdzieś na rotacji. Lauber ma kłopoty. Spowalnia ile może jeszcze Taj na plecach. Lauber dalej obijany. Lauber z nieustępliwością 5 HP. Lauber ginie.
Czerwoni przelali pierwszą krew.
First Blood. Oj, Taj nie trafił. Pit ucieknie mieczem Eldruina. I szybko do bazy.
Zobaczymy, kto tym razem zbierze wystarczającą daninę.
Druga danina w górnej części mapy. Daniny tworzą trójkąt, więc pierwsza pojawiła się tu. Druga pojawiła się tu. Trzecia pojawi się tu. Dużo tych barier osobistych wybiera Dino. On ma być tym drugim carry. Obok Jimmy'ego Raynora. Świetnie teraz combo siadło.
Bohater zgładzony.
I to combo powinno już być wykorzystywane wcześniej. A skoro nie można spróbować się na daninie w 5 osób, no to rozchodzimy się na linię. Zabieramy struktury, przepuszowujemy waiver lub robimy kampy. Kampów nie ma. Decyzja prosta. Push. Push it to the limit. Combo przyjął Dino, ale on zadowolony, bo jeszcze miał osłony, więc naładował sobie energię. Danina przepchnęła środek. Ultralisk. A w pół bezpieczna rotacja. Przewaga w punktach doświadczenia dla fanklubu Laubera, ale jeszcze góra niesołkowana, dół niesołkowany. No Dino teraz przesadził.
Bohater zgładzony.
Gdy będzie miał poziom 13, na barierze osobistej pojawią się pancerze magiczne, no to tak, no to wtedy mogą go rzucać. Będzie miał jeszcze strefę wykluczenia w tym momencie, no to tak, ale teraz, nope. Dynouch przesadził. Robią tego bossa we dwóch. Tęga Raynora z pierwszego talentu Eksterminatora jest niesamowita.
Zmęczyły mnie wasze utarczki.
Tu robili w czterech.
Bierzcie daninę.
Tu robili trochę wcześniej w dwóch.
Zasłużcie na moją przychylność.
Skończyli w tym samym momencie.
Że też nie ma co się okłamywać, no i niestety Alarak nie jest najlepszym bohaterem do robienia bossów. Kontratak Alaraka, wyzwanie w otocze i prowokacja Garrosha. Pojawia nam się błyskawica ziemi, ogień, trzy żywioły Chena. Pradawne uzdrowienie Regar, czeka jeszcze Jaina. Ale żywiołak. <clears throat> Żywiołak jak najbardziej jest dobry. Gdy ETC gra Pogo, to wtedy możemy myśleć o pierścieniu lodu. Ależ pierdyknął Słamgrotta, skacze po Henninga, Henning zebrał daninę, Wit się rozpłynął, nie odpalił uświęcenia, to uświęcenie przerwane, strefa wykluczenia, Dino próbuje ratować swoje życie, ale Kopenhagen nie odpuszcza, Tai zresztą podobnie, dobre Tomnado od Dekarda. Boss z dolnej części mapy atakuje struktury przy twierdzy, z górnej kończy fort, na środku też atakowane struktury, dwie daniny po stronie drużyny klubu Laubera.
Czerwoni zniszczyli fort.
Tomnado Dekarda, skok ze sceny ETC, uświęcenie Tyrael, Hyperion Raynor i strefa wykluczenia Zari. Duża fala stronników. Będzie Blade po expa stopa. Hardcamp od Taja i Henninga zaraz puszczony.
Bierzcie daninę, albo spadnie na was moja klątwa.
Będzie daninka. Chen nie ma erki. 2 minuty cooldownu to jest bardzo dużo, więc teraz biją się bez jednego ze swoich ważnych ultimate'ów. Lauber podchodzi agresywnie, nie ma żadnego wsparcia. Wit już wyskautował przeciwnika. Oczywiście nie wiedzą, że tego wsparcia nie ma. Kopenhagen musi odpuścić top lane. Blade stara się wyczyścić hardcampa na środku. No i pytanie, czy nie lepiej było tą daninę zostawić walczyć na kolejnej, gdy będzie 13, gdzie będzie ultimate Chena, ale Ultraliska nie ma.
Bohater zgładzony.
Piękna prowokacja Laubera. Piękne pradawne uzdrowienie ze zmniejszonym healem od Dekarda. Oj, Henning ma kłopoty, ale tutaj powinni posprzątać.
Zgładzony.
Jaina goni z żywiołakiem, Słamgrotta też zaraz ma kolejne combo, Chen skacze po głowie. No.
Bohater zgładzony.
Sprzątanko. 125 sadyzmu dla Alaraka. I rośnie, i rośnie, i rośnie. Poczekał chwilę Słamgrotta, żeby Chen zdążył po te kuleczki z fali stronników.
Teraz poznacie mój gniew.
Inaczej ta fala stronników z góry by się rozbiła tak. Z trzech fal, z trzech linii zabierają wszystkie fale. Fajne trzynastki, Rakshir, osłony, osłony, osłony i więcej obrażeń dla Jainy. Weszli za głęboko, Tai się przeliczył, Słamgrotta może podzielić zaraz jego los.
Bohater zgładzony.
Henning nie ma jeszcze pradawnego uzdrowienia, Kopenhagen tymczasem na plecy z Lauberem po X-Raya, ale X-Ray jeszcze się trzyma, Ultralisk klika ile daje możliwości jego autosek.
Bohater zgładzony.
Rozpłynął się nam Henning.
Niebiescy zniszczyli fort.
Gonią Laubera, gonią Kopenhagena. <laughs> Lauber nie zjadł śniadania, bo rzucił tak tyle o ile kardem i zaczęło się to samo, co widzieliśmy. Pewność siebie gubi drużynę fan klubu Laubera.
Bohater zgładzony. Zdejmuje klątwę na jakiś czas.
Musimy zawsze o tym pamiętać, że klątwa na naszych strukturach powoduje, że one nie atakują. I nasza fala stronników ma po jeden HP, każdy z nich, więc siłą rzeczy te fale przeciwnika stoją i są potężne, mocno zadają obrażenia w struktury, ale można z nich zgarnąć expa. I widzimy, że to teraz na prowadzeniu w punktach doświadczenia Feel the Heat. Boss dostępny za 40 sekund, tutaj podobnie. Hardcamp puszczony i zmierza na bota, bo Danina będzie na topie. Wit był w stanie jeszcze odpalić świętą ziemię Eldruina i przyspieszyć siebie, by uciec od Garrosza. Kampy puszczane. Chen zgarnia expa. Na mouncie, nie chce schodzić. Nie chce szybciej tego przepychać. Oj, Chen tu nie jest bezpieczny. Kopenhagen nie, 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 nie. Ooo, panie Kopenhagen. Panie uchwytnego awanturnika. Więc jest bezpieczny, no okej. Po bossa obie strony. Szkoda, że nie gra beczki Kopenhagen, bo mógłby próbować wypychać. Ale ta święta ziemia Druina chyba by mu przeszkodziła. Osłony na siebie, na sojusznika i przyjąć ogłuszenie od golema cmentarnego pana bossa, by naładować energię Zari, by te autoataki Dino robiły ogromną robotę.
Razem zbierze
Bossy puszczone. Tutaj już nie ma jednej wieżyczki. Tutaj dwie wieżyczki jeszcze stoją. Jedna obita, ale stoją. Port na środku, jeżeli puszczą tego harda, nie chcą go odpuszowywać, no to będzie zniszczony. Ekart gra stuna. Kryli się na mapie. Tutaj, czy tą jedną daninę mogą poświęcić. Mają przewagę w ekspie. Trzeba bronić twierdzy.
I to jest rozsądne zagranie, bo w momencie, w którym tracimy dolną twierdzę, jeżeli nie odpuszowujemy bossa, a nie daj Bóg przegramy teamfight, co prawda po drugiej stronie mapy, ale przegramy, to rywal może chcieć wejść w core, gdy zgładzi szybko trzech bohaterów.
Niebiescy zniszczyli fort.
Tak znegowali możliwość pewnego win condition, które otwierało się dla fanklubu Laubera. Zresztą oni prowadzą w punktach doświadczenia, chociaż pasywnie będą powoli przegrywali.
Zbierzcie daninę, albo spadnie na was moja klątwa.
Bo stracili trzy forty, a rywal czy dwa forty posiada, tylko brak fortu na topie.
Należy do was.
Odcinają od fal stronników przeciwnika. Sprytnie. Frizują te linie, gdzie się tylko da. Ale gdy chcemy już się ustawić na daninie, no to te linie trzeba wypchnąć i po prostu biec. Miecz Eldruina odcina. Wit bajtuje te combo od Słamgrotty. No i Wit zbajtował, ale prawdopodobnie swoją deskę!
Zgładzony.
Copenhagen wyrzucony, nie musiał palić erki. Zaraz z tą erką może zaskoczyć pradawne uzdrowienie, minus 75% heala. Lauber już erki od Regara nie dostanie, ale Chen wskakuje na głowę Ultraliska. Ultralisk ma jeszcze adrenalinę, Blade z tarapatami, Blade wyciągnięty, unieruchomiony i z minus armorem od Taja.
Zgładzony.
Copenhagen dalej na Dino skacze.
Bohater zgładzony.
Easy game. Twierdza została otwarta na dole. Może Henning postawić totem, żeby przytankować. Mogą czekać na falę stronników, którą przepchnął Słamgrotta i obijać z dystansu. Jaina jak podchodzi na lodową lancę, to jest w zasięgu twierdzy, ale jeżeli ją rzuci szybko i ucieknie, to ta twierdza nie zdąży zaatakować. Przewaga do poziomu 20 istnieje dla fanklubu Laubera. Jeszcze dwie osoby są martwe. Fanklub Laubera nie powinien teraz, wydaje mi się, szukać awantury.
Uczcić moją przychylność.
Bo jeżeli spojrzymy na to znowu z tej perspektywy, pradawne uzdrowienie plus pandy Chena na cooldownie. Oj, Wit strollował, Słamgrotta leci pierwszy wyciągnąć idealnie, perfekcyjnie, książkowo.
Bohater zgładzony.
O jeden miecz Eldruina za daleko. Ale ukarali Wita. Wit w tym momencie zrobił bardzo duży błąd, dając ten miecz Eldruina. On, nie widząc przeciwnika, uznał, na pewno już stąd poszli. No nie.
Skacze Blade w dolną część mapy, ale tutaj zaraz poziomy 20. I nie ma Blade'a teraz na tym punkcie. Słamgrota tutaj wszedł, jest jeszcze kontratak. Kopenhagen musi przeczekać tą strefę wykluczenia. Pandy będą za 2 sekundy, ale rozpłynął się Alarak! Alaraka nie ma 20, dobite szybko te 20 je dodane. No i ten teamfight chyba będzie i tak po stronie drużyny Fan klubu Laubera podrzucony X-Ray, spowolniony.
Bohater zgładzony.
Może laską jeszcze pierdyknąć, ale co z tego?
Bohater zgładzony.
Klątwa aktywna. Wykorzystali wszystkie błędy przeciwnika.
Niebiescy zniszczyli fort.
Tak jak mówiłem, Wit na Garroszu jest agresywny, ale jeżeli na Tyraela Wita mamy Garrosza, mamy Alaraka, coś, co może go nieustannie gnębić, to nie ma szans odpalić dobrego święcenia.
Wróg zaatakował bazę czerwonych. Niebiescy zniszczyli fort.
Ulepszony żywiołak Jainy, tarcza burzy od Regara, pandy dla Chena, podwójne przerzucenie Garrosza i może resetować combo Alarak. Przeciwnik z burzowym pociskiem od ETC, świętą areną Tyraela, egzekucją Jimmy'ego Raynora.
Klątwa przestaje działać.
Czeka Descartes, czeka Zaria.
Przynajmniej do czasu, kiedy ktoś znów zdobędzie moją przychylność.
Bossy dostępne. Gierka nie została zakończona. Dwie twierdze zniszczone. Mogą po prostu sobie czekać fanklubowicze Laubera, by katapulty dojechały. A może bajtują po prostu na tym bossie, żeby wyłapać jeszcze jeden target. Hardcamp puszczony. Ta górna twierdza się utrzyma. Boss, czy górny, czy dolny? Dla fanklubu Laubera powinien kończyć tę grę. Niekończący się potiony Dekarda, Zaria z resetowaniem shieldów.
Wróg zaatakował bazę czerwonych.
Bossa robi Feel the Heat. Feel the Heat szuka walki. Feel the Heat nie ma dużo czasu, żeby tę walkę podjąć. A tutaj bossa przejąć można. Z drugiej strony wchodzi Taj prosto po Ultraliska. On na nikim się nie chce skupiać, tylko na Raynorze. Ale rozpływają się, nie rozpływają się uświęcenie. Święta Ziemia Druina, strefa wykluczenia. Jest boss przejęty. Taj nikogo nie zabił. Żyją cały czas zawodnicy Feel the Heat. Lauber podrzuca. Chen odpalił trzy żywioły, no ale czy chcą się tutaj bić dalej? Hyperion leci nad głową. Wyskoczył Blade burzowym pociskiem, żeby nie dać się unieruchomić. Blade nie chce dać przeciwnikowi zabić się, bo jeszcze ma potężny wcisk, a to będzie ważne narzędzie do tego, żeby zabić jakiegokolwiek rywala. Lauber ginie. Bossy przejęty, skok ze sceny, Henning obijany.
Bohater zgładzony.
Muszą iść w core. Muszą iść w core. Fan klub Laubera
Wróg zaatakował bazę czerwonych.
idzie w core. Rywal wraca, ale Słamgrotta jeszcze oj, Słamgrotta tak pięknie przerwał! Słamgrotta, idealne przerwanie. To może być koniec rozgrywki. Dwie katapulty plus Chen, plus Jaina. No tego się już nie wybroni. Za późno się zorientowali. GG. Well played.
Bohater zgładzony.